Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pogadamy sobie o tym, co warto jest zrobić dla siebie w tym roku, żeby o siebie zadbać na różnych płaszczyznach życia. Ostatnio nagrywałam dla Was odcinek o takich zdrowych nawykach, które warto wprowadzić do codziennej rutyny, żeby właśnie o siebie zadbać, o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie. Natomiast dzisiaj ugryziemy ten temat troszeczkę z innej strony. Zadbamy bardziej o nasze zdrowie psychiczne, o to, żeby być w lepszym kontakcie z samym sobą, żeby bardziej, lepiej siebie zrozumieć, żeby odkryć w sobie to, co mamy piękne, żeby robić w życiu to, co lubimy. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadnie Wam do gustu. Nie zapomnijcie o kciukach do góry, jeśli tak będzie. Zacznijmy od tego, że mamy na co dzień niestety problem z tym, żeby się doceniać. Nie wiem, czy tak macie, ale ja zazwyczaj mam tak, że kiedy dzień mi przelatuje, dzieje się bardzo dużo, ja wieczorem mam taką myśl, przecież ja nic nie zrobiłam. Ten dzień jakoś mi tak przeleciał przez palce. Nie za bardzo umiem sobie przypomnieć, co ja właściwie w ciągu tego dnia zrobiłam, więc mam takie wrażenie, a nie zrobiłam w tym dniu nic specjalnego. I ja polecam na co dzień zacząć zwracać uwagę na to, co rzeczywiście robimy i zacząć siebie doceniać. Bo na co dzień tak gnamy, tak gnamy, ciągle wymagamy od siebie i więcej, i więcej. I inni też oczekują od nas tego, że będziemy robić więcej, lepiej, szybciej i tak dalej. A zapominamy o tym, żeby sobie podziękować, żeby docenić to, że nam się coś udało, że coś osiągnęliśmy. Czasami mamy takie myśli, że jak można samego siebie docenić, albo po co siebie chwalić? Przecież to jest takie, nie wiem, narcystyczne, albo to jest nie na miejscu, żeby się chwalić, albo żeby, wiecie, czy to nie jest przypadkiem, wiecie, takie zadufanie w sobie, a ja uważam, że to jest bardzo fajne, żeby w tych szalonych czasach właśnie potrafić też docenić to, jakimi jesteśmy ludźmi, co udało nam się dokonać. Jeżeli mamy jakieś takie stresujące sytuacje, z których potrafimy wyjść obronną ręką, i tym bardziej powinniśmy siebie docenić, że zareagowaliśmy inaczej niż zwykle, więc w tym roku nie zapomnijcie o tym, żeby siąść od czasu do czasu, zastanowić się, co Wam się udało dokonać, za co jesteście sobie wdzięczni i po prostu poklepcie się tak po przysłowiowym ramieniu i docencie to.
Zacznij siebie nagradzać. To też się łączy z tym punktem właśnie, żeby siebie doceniać. Ja bardzo lubię siebie nagradzać. Oczywiście tu nie chodzi o to, że teraz kupujecie sobie nie wiadomo co za nie wiadomo jaką pierdołę. Ja raczej się nagradzam w takich sytuacjach, kiedy wiem, że będzie mnie czekać jakaś ciężka droga do jakiegoś celu. Założyłam sobie coś, co chciałabym osiągnąć. I wiem, że będzie mnie to dużo pracy, dużo nerwów kosztować albo czegokolwiek innego. I wiem, że kiedy uda mi się to osiągnąć, otrzymam też jakąś nagrodę. To jest bardzo miłe, żeby doceniać siebie i też właśnie podziękować samemu sobie, zrobić sobie jakiś mały, mały upominek. Tutaj nie namawiam nikogo do żadnego konsumpcjonizmu, bo tu nie chodzi o to, żeby wiecie, ach, miałam dzisiaj, nie wiem, trudny dzień w pracy, ale udało mi się przeżyć to, idę teraz na zakupy i szaleję, kupuję nie wiadomo co. Nie, tu bardziej chodzi o takie małe drobiazgi. Możecie coś sobie kupić, albo możecie sobie coś ugotować, coś, czego dawno nie jedliście, albo możecie sobie pozwolić na, nie wiem, na obejrzenie jednego odcinka więcej serialu. Wiecie, o co chodzi? O takie małe przyjemności, które sprawiają nam przyjemność i które będą zwieńczeniem tego naszego celu, do którego zmierzamy. Warto, naprawdę warto. Myślę, że od razu tak mamy też inne nastawienie do działania, bo wiemy, że kiedy następnym razem sobie jakiś cel postawimy, znowu będziemy mogli się nagrodzić, więc też łatwiej będzie nam się, wiecie, zmotywować i podjąć działanie. Więc tak, róbmy sobie drobne prezenty. Dlaczego nie? Czemu to ma być uważane za coś niestosownego? Zadbaj o siebie. Nikt inny nie zrobi za ciebie tego lepiej. No właśnie, znajdź czas dla siebie. Dajcie znać, czy też tak macie, ale są u mnie na szczęście coraz rzadziej, ale takie dni, kiedy ja ciągle po prostu coś robię, ale nie dla siebie. Ja ciągle coś robię dla innych, dla rodziny, czy dla jakichś innych osób. Ciągle gdzieś jestem w biegu, coś załatwiam, coś robię i tak dalej i nie mam czasu dla siebie. I wtedy tak sobie myślę, jak dobrze, że ja mam tą taką codzienną rutynę. Moja codzienna rutyna jest poranna, czyli rano siadam sobie z kawą, robię tam sobie swoje rzeczy, które lubię. Czasami udaje mi się to też osiągnąć wieczorem, kiedy moi chłopcy śpią. Choć też nie zawsze. Czasami są takie wieczory, że wiecie, szybka pielęgnacja i tak dalej, prysznic i to tyle. I jestem zmęczona i padam do łóżka. Ale staram się właśnie na co dzień jak najbardziej pamiętać o tym, że cały świat się nie zawali, że ja też potrzebuję czas na regenerację, czas na sen, czas na jakąś właśnie przyjemność, żeby zrobić dla siebie coś fajnego, więc pamiętajcie, zadbajcie o siebie w tym roku. Ja wiem, że czasy są jakie są, ja wiem, że ciągle wszyscy gdzieś gonimy za pieniędzmi, za jakimś takim życiem w normalności i tak dalej. Natomiast nikt nie zadba o Was lepiej niż Wy sami. Nie myśl tyle. O, to jest punkt, nad którym ja zdecydowanie w tym roku pracuję. Większość myśli nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. I to jest właśnie coś, co ja ostatnio bardzo zgłębiam. Mówiłam Wam, że interesuję się bardzo takim rozwojem osobistym, rozwojem duchowym. No i ja mam niestety z tym problem, że mimo, że myślę w większości przypadków pozytywnie, to ja zauważam dopiero teraz to, że ja często myślę automatycznie, że ja nie kontroluję moich myśli, że one gdzieś sobie tam wędrują, myślę o różnych tam sprawach przyziemnych. Ale też czasami odzywa się mój taki wewnętrzny krytyk, który próbuje właśnie mnie zdemotywować, próbuje mi, wiecie, udowodnić, że on ma rację, że ja czegoś nie potrafię, albo że sobie z czymś nie poradzę, nie dam rady. I staram się nad tym w tym roku <laughs> pracować. Idzie mi no na razie opornie, bo to jest dla mnie coś, wiecie, coś zupełnie nowego. Nagle, wiecie, tak kontrolować siebie, co myślisz, albo starać się wracać do tego momentu tu i teraz i skupiać się na jakiejś konkretnej czynności, bo mamy bardzo dużo takich autopilotów, które ciężko jest właśnie wyplenić, no bo mnóstwo czynności, jakie robimy, to są właśnie takie autopiloty. Czynności, nad którymi się nie musimy zastanawiać, więc jak robimy coś automatycznie, to automatycznie też skupiamy się na czymś innym, w sensie myślimy o czymś innym, zaczynamy sobie snuć różne, różne myśli, no i właśnie robimy jakieś tam czynności automatycznie, więc staram się nad tym pracować, żeby bardziej się skupiać na tym, że tu i teraz dzieje się życie, w tym momencie skup się na tym, co robisz, nie rób wszystkiego automatycznie. Natomiast no, nie da się ukryć, że jest to trudne, ale chciałabym w tym roku zacząć naprawdę myśleć mniej, albo przynajmniej nie myśleć o pierdołach i szczególnie właśnie, że większość naszych myśli to są myśli, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, bo kiedy ja ćwiczę, a mój głos, ten wewnętrzny krytyk mówi mi w głowie, nie dasz rady, a ja wiem, że dam radę, albo przynajmniej zrobię wszystko, żeby dać radę, no to wiecie, no to jest takie denerwujące, nie? Często mamy takie myśli gdzieś negatywne na temat siebie, na temat obecnej sytuacji, w której się w życiu znajdujemy i tak dalej. Snujemy jakieś negatywne scenariusze albo w ogóle wybiegamy za bardzo w przyszłość, a potem się okazuje, że właśnie te myśli nie mają nic wspólnego z tym, co się później dzieje, albo co się dzieje w tym danym momencie, więc lepiej ich unikać, lepiej zwracać na nie uwagę i starać się, żeby było ich coraz mniej, więc to jest punkt, nad którym ja na pewno będę bardzo pracować. Coś, co Wam serdecznie polecam, czyli bądź wdzięczny za to, co już masz.
Ja od wielu, wielu lat już właśnie praktykuję praktykę wdzięczności, to się tak ładnie nazywa, praktyka wdzięczności, ale możecie sobie to nazwać jak chcecie, możecie też robić co chcecie, możecie się modlić, możecie pisać dziennik, możecie medytować, może to być właśnie medytacja wdzięczności. Musicie znaleźć coś, co Wam będzie odpowiadać. A po co właśnie to ta wdzięczność? A po to, żeby się poczuć lepiej, po to, żeby docenić to, co już mamy, żeby nie tylko tak dążyć do tego, żeby mieć więcej, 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 albo że osiągnę to, to i to i chcę jeszcze to, to i tamto, tylko żeby stwierdzić, że w tym momencie, gdzie już jesteś, już jest dobrze, już na tą chwilę obecną jest dobrze, już zobacz, ile masz, jesteś zdrowy, możesz, nie wiem, możesz spełniać się zawodowo, możesz, nie wiem, jeździć na wakacje, możesz spędzać czas z rodziną, możesz robić mnóstwo innych rzeczy. Doceń to, co już masz. My tak ciągle gnamy, gnamy za pieniądzem, za jakimś prestiżem, za nie wiadomo czym jeszcze i gdzieś nam to życie ucieka i też właśnie mam wrażenie, że nie doceniamy tego, co mamy. Dopiero doceniamy, kiedy to tracimy, więc myślę, że szkoda się tak obudzić, nie? Trochę z ręką w nocniku. Więc warto wybrać taką praktykę wdzięczności, jaka jest dla Was najlepsza. Ja przez całe lata akurat modliłam się, teraz modlę się nadal, ale zaczęłam też od tego roku pisać dziennik, żeby gdzieś mieć to też tak namacalnie, wiecie, na papierze, żeby móc do tych notatek w każdym momencie wrócić, szczególnie w takich chwilach, wiecie, kiedy będę gdzieś poddenerwowana albo coś nie będzie szło po mojej myśli, to mogę sobie te moje stare wpisy poczytać i zobaczyć, kurczę, przecież jest tyle rzeczy, za które mogę być wdzięczna. Czasami też sięgam po medytację wdzięczności, ale to jest jeszcze właśnie temat, który jest dla mnie tematem troszeczkę, jakby to powiedzieć, jeszcze u mnie się nie zadziało tak, żeby potrafić medytować, żeby wyłączyć gdzieś te myśli albo starać się je obserwować. Jeszcze to nie jest moja bajka, więc medytacja wdzięczności od czasu do czasu, ale jednak zdecydowanie wolę inne metody. Żyj teraz. No właśnie, wspomniałam o tym. Ja mam często tak, że jadę na autopilocie i <laughs> robię tyle rzeczy automatycznie i myślę o jakichś bezsensownych rzeczach, że ciężko mi się jest z tego programu po prostu wylogować. Naprawdę. Ja wiem, że to może dla niektórych teraz tak dziwnie brzmieć, no bo przecież jak możesz nie żyć w tu i teraz? No tak niestety jest. Żyjemy na autopilotach i żyjemy w taki sposób, że ciągle gdzieś myślimy o różnych rzeczach, a co się wydarzy w pracy, albo co się zdarzyło w pracy. Ten nas wkurzył, tamten zajechał nam drogę, musimy załatwić, nie wiem, tort na urodziny, musimy to, to i tamto. My jesteśmy ciągle w myślach, my nie jesteśmy w tym, co się dzieje tu i teraz.
Więc warto nad tym pracować, bo niestety tak ciągle myśląc, życie ucieka nam między palcami i to jest zdecydowanie coś, co no staram się teraz w tym roku robić, czyli właśnie tak łapać się na tym, że hej, myślisz za dużo, skup się na tym, co robisz teraz, zobacz, siedzisz, nie wiem, Jezus, <laughs> wystraszyli mnie, ktoś tam stuknął w drzwi, Filip albo Niko. Siedzisz teraz, no właśnie, ale to też jest taki fajny znak, że jeżeli nagle się kopniesz, uderzysz o coś, albo właśnie ktoś nagle stuknie i się przestraszy, no to wracasz właśnie do tej chwili obecnej, do tego tu i teraz. I to jest super, więc dziękuję, że ktoś tam puknął, bo się właśnie tak troszkę, wiecie, przebudziłam, ale co wam chciałam powiedzieć, to to, że właśnie siedzę teraz, czuję, że siedzę na poduszce, dzięki temu jestem nieco wyżej w kadrze, czuję też delikatnie, że niestety, ale rama łóżka wbija mi się w pośladki i nie jestem zbyt komfortowa, więc nie powinnam zbyt długo gadać, żeby też Was nie zanudzać. Ale tak, pogoda jest całkiem, całkiem w porządku, świeci mi lampa troszeczkę po oczach, więc czuję, że moje oczy zaczynają mnie boleć. I to jest właśnie życie w tu i teraz, dostrzeganie takich małych detali, które się dzieją w chwili obecnej, więc na pewno jeszcze bardzo długa droga przede mną, żeby właśnie zacząć w tej teraźniejszości żyć, ale mam nadzieję, że się uda, że będzie coraz lepiej. Myślę, że jestem na dobrej drodze, bo coraz częściej właśnie zdaję sobie sprawę z tego, że jadę na autopilocie, że jednak jestem myślami gdzieś zupełnie indziej, gdzie indziej. Więc mam nadzieję, że u Was też się uda tego dokonać. Dajcie znać, czy stosujecie jakieś medytacje, czy próbujecie gdzieś tam się wyciszać w ciągu dnia, na przykład jakieś świadome oddechy i tak dalej, czy jedziecie tak jak ja czasami na autopilocie. Pielęgnuj swoje wewnętrzne dziecko. Oj tak, śmiej się ile się da, eksploruj, nie oceniaj siebie. I przyznam szczerze, że ja właśnie taka jestem. Ja mam w sobie od zawsze wewnętrzne dziecko. Może to dla kogoś się wydawać dziwne, co teraz usłyszę, ale ja lubię siebie właśnie taką, jaką jestem i lubię to wewnętrzne dziecko w sobie pielęgnować, bo ja dzięki temu czuję, że jestem bardziej optymistyczna, że dbam o siebie, że właśnie staram się nie przejmować tym, co myślą inni, tylko robię to, co sprawia mi przyjemność. I tutaj właśnie sobie zapisałam, śmiej się ile się da. Ostatnio przerabiałam z hiszpańskiego taką śmieszną lekcję, taki śmieszny dialog i powiem Wam szczerze, że to mnie tak rozbawiło, ale tak się śmiałam, już dawno nie miałam takiego ataku głupawki. I wiecie, są ludzie, którzy sobie na takie emocje nie pozwalają, bo co pomyśli partner, co pomyśli ktoś tam na zewnątrz, wiecie, jacyś obcy ludzie, a ja się tym kompletnie nie przejmuję i naprawdę śmiałam się niesamowicie. I to właśnie o to chodzi, żeby przypielęgnować w sobie takie Takie zachowania, które mamy jeszcze z czasów dziecięcych. To jest piękne. Właśnie nie bój się eksplorować, nie bój się eksperymentować. Dzieci przecież są takie właśnie, że najpierw robią, potem myślą. Wiecie, to, że jesteśmy dorosłymi, też sprawia, że mamy do całego życia inne podejście niż dzieci, nie? Zastanawiamy się kilkukrotnie, zanim coś zrobimy, jakie będą tego konsekwencje, czy właśnie, czy kogoś nie urazimy i tak dalej. I wiecie, chodzi mi o to, żeby we wszystkim zachować balans, ale jednocześnie dać sobie właśnie taką dziecięcą radość, nie? Czyli eksplorować, nie przejmować się pierdołami. Oczywiście trzeba mieć w głowie to, żeby właśnie swoim zachowaniem też nikogo nie urazić, nie zrobić krzywdy i tak dalej. Ale tak, myślę, że tego nam brakuje. Jesteśmy dorosłymi, za bardzo się na takim poważnym życiu skupiamy, a gdzieś zapominamy o tej pielęgnacji wewnętrznego dziecka. Ja sobie tu zapisałam. Ostatnio mieliśmy super okazję, bo jeden z kolegów, Niko, zaprosił go na urodziny do takiej mega ogromnej bawialni. Przyznam szczerze, że jak tam weszłam, to po prostu rozdziawiłam usta. Byłam w szoku, więc to była taka dziecięca impreza urodzinowa, natomiast byli zaproszeni również rodzice. No i przyznam szczerze, że te atrakcje były tak skonstruowane, że praktycznie chyba na wszystko mogli wejść również rodzice. No i od kilku lat bardzo mi się marzyło, żeby pojechać do jakiegoś parku trampolin, żeby sobie po prostu tak poskakać, wiecie, dla frajdy, żeby trochę się poruszać i tak dalej. I powiem szczerze, że tak, to też może się teraz niektórym wydawać dziwne. Ja dostałam <laughs> takiej euforii, jak weszłam na te trampoliny, zaczęłam skakać. Ja się naprawdę wtedy poczułam jak dziecko. No to było coś po prostu niesamowitego. Uwolniłam po prostu jakieś wszystkie negatywne emocje. Dodatkowo dostałam takiego chyba wyrzutu endorfiny, nie wiem, ale po prostu buzia mi się nie zamykała. Tak się cieszyłam, taką mi to frajdę sprawiało. No bo już dawno nie byłam właśnie w takiej sytuacji nowej dla mnie, jednocześnie właśnie, która by mi sprawiała aż taką wielką przyjemność, więc naprawdę wybranie się na te trampoliny to była super, super sprawa. I tutaj też Wam polecam, żeby właśnie znaleźć coś, co będzie Wam sprawiać radość, ale właśnie będzie tak, wiecie, wspierać, pielęgnować Wasze wewnętrzne dziecko. Zerwij z rzeczami, które Ci nie służą. Też często żyjemy w takim przekonaniu, że właśnie, że coś musimy, że żeby kogoś nie urazić, że bo tak trzeba i tak dalej.
Żyjemy w jakichś takich utartych schematach, które niestety, ale wewnętrznie nas niszczą i chciałabym, żeby ten rok był dla Was taki, żebyście zerwali właśnie z tymi rzeczami, które Wam nie służą. Czy to będą relacje, czy to będą nałogi, czy to będą jakieś złe nawyki, czy może niepotrzebne rzeczy, które gdzieś tam Wam ciążą, nie potraficie przez nie ruszyć dalej. Myślę, że to jest ten czas, żeby się za to zabrać, żeby powoli, małymi krokami rezygnować z tego, co Wam nie służy. Oczywiście to nie będzie tak, że z dnia na dzień uda Wam się wszystkiego takiego niesłużącego pozbyć. To jest wszystko proces. Zacznijcie od najmniejszych kroków, to się zawsze świetnie sprawdza, bo się nie zdemotywujecie. Czy jeżeli chcecie zerwać z jakimś nałogiem, czy macie jakieś właśnie nawyki, które gdzieś tam Wam ciążą, ciągle coś robicie, co Wam nie służy, na przykład jakieś niezdrowe jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Warto sobie założyć jakiś taki plan, który będzie planem robienia małych kroków. Małe kroki to jest i tak posuwanie się do przodu, więc i tak po, nie wiem, po miesiącu czy po pół roku, roku będziecie dalej niż gdybyście tego działania nie podjęli. Nie będziecie stać w miejscu, więc warto, naprawdę warto, choćby małe kroki podjąć, żeby pozbyć się tych rzeczy, które gdzieś tam Wam nie służą, niszczą Was wewnętrznie. Zbuduj dobre, nowe nawyki. O budowaniu nawyków ja tak się już przygotowuję od dawna, żeby nagrać dla Was taki odcinek i jakoś jeszcze do tego nie doszło, bo sama jestem na etapie wprowadzania nowych nawyków, między innymi właśnie regularnej nauki hiszpańskiego. Zaczęłam też regularnie w styczniu pisać dziennik. No jest jeszcze kilka takich rzeczy, które wprowadzam, więc jak opanuję je, jak staną się one moim nawykiem, to też Wam o tym opowiem. Jak właśnie budować takie nawyki, żeby były dla nas dobre, ale żeby zostały z nami na dłużej. Więc może dla Was rozwiązaniem będzie zbudowanie jakiejś codziennej rutyny, dzięki której będziecie mogli zadbać o siebie. I coś, co myślę, że jest kluczowe, żeby robić w życiu to, co się kocha i żeby być sobą. Ja mam wrażenie, że my bardzo często z różnych przyczyn zakładamy na siebie właśnie maski i gdzieś się boimy tego pokazać, jacy jesteśmy naprawdę. Nie zawsze to się wiąże z tym, że udajemy kogoś innego. Po prostu czasem wiąże się to z tym, że się bardziej kontrolujemy, zwracamy uwagę na to, jak się zachowujemy, co mówimy i tak dalej, żeby właśnie gdzieś nie pokazać tego, jacy jesteśmy naprawdę, bo boimy się odrzucenia, bo boimy się oceny czy krytyki ze strony innych osób. Ja tego Wam życzę, żebyście w tym roku nie bali się być sobą. Pamiętajcie, że Nigdy nie będzie tak, że będziecie przez wszystkich lubiani, że to, co robicie, będzie oceniane przez wszystkich pozytywnie. Zawsze się znajdzie ktoś, kto nie będzie Was lubić, kto będzie uważać, że to, co robicie, jest bez sensu, albo że nie wnosi nic, wiecie, ciekawego, że jesteście niewystarczający w jakiejś dziedzinie. Natomiast nie ma w ogóle sensu się tym przejmować, bo to są tylko opinie innych osób, które mogą nie mieć nic wspólnego właśnie z rzeczywistością, jacy jesteście naprawdę. Więc życzę Wam, żebyście się w tym roku nie bali być sobą i żebyście nie bali podejmowania się kroków ku temu, żeby robić w życiu to, co kochacie. Ja przyznam szczerze, że robię dosyć nawet duże kroki w stronę tego, żeby robić to, co pokochałam. Mówiłam Wam w tamtym roku, że jestem na etapie przebranżowienia się i przyznam szczerze, że idzie to mega, mega gładko. No i mam nadzieję, że już za kilka miesięcy będę Wam mogła w końcu zdradzić, co planuję, co robię, bo to będzie też dla Was, więc tego się niesamowicie cieszę. Mam nadzieję, że dzięki temu będę Wam mogła pomóc jeszcze bardziej, troszeczkę z troszeczkę innej strony, nie tylko, wiecie, jak sobie tam gadamy na takie tematy życiowe, tylko że będę mogła jeszcze Wam pomóc właśnie dbając o Was z innej strony. Ale dobra, już na ten temat więcej nie mówię, bo nie chcę nic zdradzać. Ale działam, działam, działam i tego Wam też życzę, żebyście działali, żebyście wierzyli w siebie, żebyście się nie poddawali i żebyście robili właśnie w życiu tak, jak dla Was jest najlepiej, żebyście robili to, co kochacie i żebyście byli sobą. No, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to wiecie, co robić, bo już mówiłam na początku filmu. Jeżeli jesteście na kanale po raz pierwszy, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.